Pierwszego marca w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku w więzieniu mokotowskim zostało rozstrzelanych siedmiu przywódców szóstego Zarządu Zrzeszenia W I N. Właśnie ten dzień ustawa z dwa tysiące jedenastego roku ustanowiła Narodowym Dniem Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Pohańbieni jako zdrajcy, bandyci i faszyści, torturowani i mordowani strzałami w tył głowy, potajemnie i bezimiennie grzebani, powracają dzisiaj w chwale. Ich tragiczna historia przez dziesięciolecia przemilczana albo sfałszowana staje się jednym z najważniejszych fundamentów tożsamości współczesnych Polaków. Żołnierzami wyklętymi identyfikuje się polska młodzież, znajdując wspólne wartości oparte na dążeniach uczciwego człowieka do wolności, sprawiedliwości i prawdy. Jak pisał nasz wielki poeta Adam Mickiewicz, jeśli zapomnę o nich, ty, Boże na niebie, zapomnij o mnie. Czołem żołnierze wyklęci, my dziękujemy i pamiętamy.
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Sosienki, czyli oddział Armii Krajowej istniejący do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, liczący od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu partyzantów, działający na terenie ziemi oświęcimskiej, czyli ziemi silnie obsadzonej przez Niemców oraz ubogiej w obszary leśne. I oddział ten, oddział Sosienek dowodzony był w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć czterdzieści trzy czterdzieści pięć przez szefa obwodu oświęcimskiego Armii Krajowej, porucznika Jana Wawrzyczka, pseudonim Danuta lub Mariusza. Porucznika Wawrzyczka, który po śmierci pochowany został na cmentarzu w Jawiszowicach. I partyzanci zgrupowani w oddziale Sosienek, walcząc z niemieckim okupantem, w swych działaniach skupiali się głównie na pomocy więźniom niemieckiego obozu K L Auschwitz i działalność oddziału Sosienek ukierunkowana była głównie na pomoc tym więźniom, jakim udało się z obozu uciec, w ten sposób biorąc udział w co najmniej czterdziestu pięciu ze stu czterdziestu czterech zakończonym sukcesem ucieczek więźniów z niemieckiego obozu zagłady. I dodatkowo zgrupowanie Sosienek brało udział w informowaniu świata o niemieckich zbrodniach, nawiązując w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym kontakt z rotmistrzem Witoldem Pileckim.
I na szczególną uwagę zasługuje fakt, y, fakt tego, jak ciężko w dobie internetu zdobyć informacje o zgrupowaniu Sosienek. I tym większy ukłon dla Stowarzyszenia Auschwitz Memento, które wyprodukowało film o oddziale, z jakiego mieszkańcy ziemi oświęcimskiej mogą być dumni. Zresztą nie, nie tylko mieszkańcy ziemi oświęcimskiej. I jeszcze pragnę zauważyć, że, że w podkęckich Bielanach został postawiony pomnik właśnie żołnierzom z oddziału Sosienek Armii Krajowej i w ten sposób każdy z nas może odpalić znicz, chwilkę przystanąć przy tym pomniku i chwilkę za, za dowody czy żołnierzy.
W Polsce coraz częściej można usłyszeć o naszych bohaterach, żołnierzach wyklętych. Na tegorocznych obchodach chcemy skupić się na żołnierzach z ziemi oświęcimskiej. Jednym z nich był major Piotr Szewczyk. Losy jednego z bohaterów narodowych, o których pamięć nigdy nie zginie. Przypadło mu żyć i działać w czasach, gdy deptane były podstawowe prawa człowieka, nawet te związane z prawem do godnej śmierci. Piotr i jemu podobni, synowie naszej umęczonej ziemi, doznawali skrajnego poniżenia, a ich dramatyczne i tragiczne przeżycia nie oddadzą nawet żadne słowa. Major Szewczyk nigdy nie zmienił swych przekonań. Godność i honor, umiłowanie ojczyzny, prawo człowieka do godnego życia w demokratycznym, wolnym kraju to wartości, których nie udało się oprawcom wyrwać z jego serca. Awansowany do stopnia majora z dniem drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, Piotr Szewczyk uniknął aresztowania we Lwowie przez N K W D i przedostał się do Warszawy, a następnie do Londynu, gdzie dotarł w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Tam trzeciego września zdał relację z dotychczasowych wydarzeń generałowi Stanisławowi. Wkrótce opuścił Londyn i piętnastego października już z powrotem w Warszawie, gdzie został aresztowany przez funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa na początku listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Znęcano się nad nim podczas śledztwa i był osobiście maltretowany przez pułkownika Józefa Goldberga, szefa Departamentu Śledczego Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego, w stosunku do którego zajmował nieugiętą postawę. Wyrokiem Wojskowego Sądu Rejonowego w Warszawie z dnia siódmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku Piotr Szewczyk jako kurier rządu emigracyjnego do organizacji Wolność i Niezawisłość został skazany jako rzekomo uczestniczący w związku mającym na celu obalenie demokratycznego ustroju państwa polskiego na karę śmierci. Warto tutaj nadmienić, że mieszkańcy Babic zebrali wiele podpisów pod prośbą do ówczesnego prezydenta Bolesława Bieruta o ułaskawienie majora Szewczyka. Można przypuszczać, że to właśnie ich prośba wpłynęła na decyzję Bieruta, który karę śmierci zamienił cichociemnemu z Babic na piętnaście lat więzienia.
Oświęcim o was pamięta! Armio wyklęta! Oświęcim o was pamięta! Armio wyklęta! Oświęcim o was pamięta! Armio wyklęta! Oświęcim o was pamięta!
Rozwiązuję zgromadzenie.